Hejka, kochani. A wiecie, co tutaj było kiedyś, jak chodziłem tak mniej więcej trzecia, druga klasa? Tutaj, w tym miejscu, była jeszcze jedna półka po środku. I natomiast, kochani, po tej jeszcze jednej półce na środku był Grundig i na górze taraban. Takie radio, które się nazywało Taraban. I sobie wtedy podłączałem tego Grundiga pod tego tarabana i miałem jeszcze silniejszy, fajniejszy dźwięk, bo były trochę bardziej basy, trochę większa siła głosu była, bo taraban miał po prostu taki bardziej, chyba mocniejszy głośnik, tak co najmniej 3 razy mocniejszy był od tego, który się znajdował w takim czarnym kaseciaku Grundigu. I sobie przeważnie słuchałem tutaj takich nagrań jak Beatlesi, rock'n'rolle, bo od mamy się tak po prostu, mamie się bardzo podobały takie muzyki jak rock'n'roll, Beatlesi, no i po prostu czerwone gitary. No i natomiast właśnie sobie tu słuchałem, mama sobie słuchała wtedy u siebie rock'n'rollów i tak po prostu zaszczepiło się we mnie, no, jak to można powiedzieć, polubienie tego typu muzyki. No i sobie tu wtedy tak sobie robiłem różne rzeczy, a tu sobie włączyłem takie zwane radio Taraban i najbardziej wspominam to taki wieczór i sobie Beatlesów słuchałem i sobie coś tu robiłem. Wtedy chodziłem do gdzieś jak druga, trzecia klasa. To było mniej więcej coś w tym wieku, w tym czasie. Fajnie się wspomina te miejsce. To był pierwszy sprzęt, który tu był postawiony tyle lat temu. Grundig, czarny Grundig i Taraban i Beatlesi. Przeważnie Beatlesi, rock'n'rolle, Elvis Presley. No, w tym miejscu właśnie to tak było. Tak sobie przypomniałem właśnie, jaki pierwszy sprzęt tu w ogóle był uruchomiony w tym pokoju, w tym pomieszczeniu. To właśnie to było coś takiego. Grundig i Taraban. To był taki jeden z pierwszych sprzętów, który miałem w posiadaniu.
W tym miejscu oto. Fajnie. A później antenę robiłem taką z drutu miedzianego do tego radia, żeby radia słuchać. Tak fajnie ją powyginałem. O kurde, wyszła mi antena, działa fajnie. Pamiętam, to były fajne czasy, tak się wspomina fajnie. No a później mama mi kupiła radiomagnetofon Wilga. Wilgę również podłączałem do tarabana, bo Wilga to był już taki brązowy kolor obudowy. No i tą Wilgę się też podłączało do tarabanu, bo oczywiście w tym tarabanie, w tym radiu był silniejszy głośnik. No i była taka właśnie zaleta, bo w Wildze już nie było takiego regulowania dźwięku. Był taki podstawowy, już ustawiony fabrycznie, ale nie było na przykład grubszych tonów, cieńszych tonów, ale w tym radiu taraban miałem właśnie dwa pokrętła do grubszych tonów i jeszcze trzecie było, takie dwa były. No, że fajnie się wspomina, to było naprawdę coś niesamowitego. Przypomnieć sobie pierwszy sprzęt i gdzie on stał. To właśnie to było numer 1 w tym kątku. W tym kątku pierwszy sprzęt stanął, z którego korzystałem, się cieszyłem. Naprawdę fajnie, fajnie się wspomina. Miejsce numer 1 w moim życiu. Hejka.